Cześć, witam Was na kanale Lolla MSP. Dzisiaj nagramy sobie BooniePlanet, tak, i jakby to powiedzieć, będzie taki inny widok BooniePlanet, bo jak zauważyliście, nie będzie tu żadnych innych kart, która jest godzina i w ogóle. No i myślę, że tak w sumie będzie lepiej, tak, no mi się przynajmniej to spodobało. I tak, nie będę grała sama, bo jest ze mną dzisiaj moja kuzynka Maja.
Cześć.
Tak, no i tak, to jest jej BooniePlanet, to jest ona, jej team, family, <laughs> a to jest moje. Lecz będziemy dzisiaj grali moim, tak?
Tak.
No. No i będziemy sobie teraz grali, tylko sprzedam, zobaczycie, ile mam ciuchów, czyli tak, sprzedaję to.
Takie, tyle ma tego.
No, tylko mów głośno, pamiętaj. Okej? <laughs> Sprzedaję.
O, widziałaś Fulkons?
A, no, furką dobrze mówiłaś. Bo wiecie, ja to nazywam pieniążkami, <laughs> ale to się nazywa furcoins. Właśnie te pieniążki, ale nie wiem, jak się nazywa to, że tak powiem, to fame.
No fajnie.
<laughs> No, niech będzie fame. Ogólnie nie będę tego sprzedawała wszystkiego, bo tego jest pełno, ale będę sprzedawała takie, no, tak chwilowo, żeby po prostu sobie trochę uzbierać kasy, bo mimo tego, że już mam 4000, że tak powiem, bliżej już 5000 i ulepszę sobie gimnastyka.
<laughs>
No levele. Tak hop, hop.
I tak ci rosną levele?
<laughs> Przepraszamy znowu za telefon. Co mówisz?
I tak ci będą rosły levele? Robomisiu?
Znaczy, no wiesz, ja muszę kupować te levele, nie?
No tak, ale tak ci rosną?
Tak. Tutaj na razie nie będę nic. Właśnie, zobaczycie, co dostałam. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Tylko jeszcze szybko sprawdzę te wszystkie ulepszenia. Tutaj nie, dobra. I tak, dobra. Czyli idziemy tutaj, idziemy tutaj.
Nie będę na razie. I patrzcie. Jestem tu, bo jak wiecie, dostałam taką mapę. Pewnie nie wiecie, co to jest za bardzo, ale ja wam zaraz powiem. Jest to tutaj, o tutaj, ten portal. Wygrałam taką mapę, bo bardzo dużo gram, żeby zarobić pieniądze, żeby podwyższyć level i w ogóle. No i dostałam bardzo dużo tego, więc teraz będę walczyła z... Tutaj będę walczyła z... Już dokładnie nie pamiętam. Maja, odezwij się coś. <laughs>
No dobra.
Tak tutaj... O kurczę. 14 level.
Na 10.
Dobra, ja i tak przegram, więc niech będzie już ten. Bo ja wiem, że ja przegram, nie dam rady w ogóle. Nie ma szans. On mi już tyle życia... Tyle, no. Tak właśnie. No, sprayem już jest po mnie.
Pięknie.
No dobra, zagramy wtedy tym. No i tak.
No i ile życia.
No właśnie. No super. Ekstra. Jeszcze... Nie no. Nie no, już jest po mnie. Że sobie walnie tym i już po mnie.
No.
No dobra, ale na szczęście mam to.
Jej.
Więc na tym poziomie nie gram, a jak wchodzę do portalu, właśnie pokażę wam, jak to wygląda. Bo pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda tutaj ten, no ten drugi świat. Ja go mam, lecz na nim nie mogę grać, bo jest tutaj, o, jestem tutaj. Jest tutaj taki boniś, który ma level 12, a ja 12, 10, już dokładnie nie pamiętam, ma wysoki level, a moje bonisie nie są aż takie dobre.
No.
I no właśnie, i te również mają wysoki level, więc na razie gram cały czas na tej pierwszej planecie. Uwaga, o, na tej pierwszej planecie i codziennie gram od pierwszego, właśnie, od pierwszego cały czas gram. I jak widzicie, przez to zdobywam dużo ciuchów oraz je sprzedaję. No więc tak to wygląda.
No i pieniądze.
No. Maja... Skąd się biorą te boni z tym levelem? Już mi połowę zabrał. Dobra. I dostałam czapkę, a że tych czapek ja mam pełno, no to je sprzedaję i tak to wygląda.
Jej. O, 7. level! Super. O, widzicie, tu jest nie wiadomo jaki level, więc ja wolę na razie nie ryzykować. Tutaj też nie. A tu? Tutaj w ogóle nie wiem. Więc na razie to sobie zostawię. Pójdziemy do tej drugiej planety. Okej. Kurczę, nigdy nie wiadomo jaki level. Nie wiem, czy ryzykować, czy... Dobra, ryzykujemy, raz się żyje.
Dziewiąty.
<laughs> 9. Nie, nie jest aż tak źle. O, i tak mi ładnie poszło piórko już po nim. Aha, no tak, teraz boss, który pewnie będzie miał 10. Wiedziałam.
No i znowu dostaniesz ten kwiatek.
No, ten kwiatek za 400, więc no, w sumie dobrze <laughs> jest. O.
Dość dużo daje, nie?
No, 400 kasy? 400 furcoinsów?
<laughs> Na MSP jest o wiele trudniej.
No. O, właśnie, pozdrawiam Ronel, która również gra w BooniePlanet. <laughs> Kto to jest? Co to jest?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Ja to chcę. Właśnie, mam taki już wysoki level, więc za jednym piórkiem zabijam Bonnie z szóstym, najwyższym siódmym levelem.
No to takie przykre, zabijasz je.
Nie, ogólnie ja ich nie zabijam, ja jakby eliminuję z gry.
Mhm.
No. Co to jest?
<laughs> No nie wiem.
Siódmy chyba też idzie. Nie, dobra, pomyliłam się.
A tak w ogóle?
Siódmy idzie za dwoma. Aha, i tak mi zabrał jedno.
<laughs> A tak w ogóle to... One wyglądają te wszystkie jak dziewczynki, nie?
No, takie...
Ale ten zielony jak chłopiec.
Epic jakiś. Nie wiem, co to jest.
<laughs>
I chcę jeszcze tą czapkę.
Ten ma 20.
No, próbowałam. To jest chyba ten serduszkowy taki, że tak powiem.
No wiem, on tak wygląda jak tamten.
Ósmy. Zawalczę też z nim, ale najpierw chcę różową czapkę.
Bo ciągle żółta, nie?
No.
Nudna.
Już się znudziła.
<laughs> Tyle ich masz.
<laughs>
Ile? 10?
No, jakoś tak. Właśnie, a te z szóstym levelem zabierają mi tylko jedno, to takie jedno życie, że tak powiem. Jedno stąd, więc to jest strasznie mało.
Dużo.
Patrzcie. No ten mi akurat zabrał 7, bo ma 7. level, ale to jest szósty mi zabierają.
Właśnie. Tak to mi nic nie robi.
<laughs> Ale boss.
<laughs> Ale go walnę ciastkiem. No, żeby się z nim nie męczyć. Jej, różowa czapeczka.
Nie sprzedawaj.
Nie, ja sprzedaję tylko to, co mi się powtarza.
No.
Jeszcze spróbuję z tym. Ogólnie już chyba mam taki jeden kapelusz. On jest ogólnie fajny. <laughs> Pieniądze. Dobra.
O. Widzisz, to jest taka melodia.
No. Patrz. No, jest coś takiego. O! <gasps> Dziewiąty, dziewiąty. To trochę słabo.
Walnij go ty.
Ale no, tak sobie to ulepszyłam, że nawet ten sam level zabija za jednym tym zamachem. Więc...
Ja bym chciała tego zobaczyć.
No, ten serduszkowy. Właśnie, mam już 3 kawałki tego serduszka. No.
No ja mam jedno.
Jedną? A, no tak.
Też to mam. O.
<laughs> No się śmieją, nie? No się śmieją, jak się je te piórkiem.
No. Ale ja się tego bossa boję. Straszny <laughs> jest, nie?
<laughs> Nie.
Bardzo. Ale ja się go boję, taki straszny.
O.
Nie no. Żarcik.
A, aha, żarci.
Ej, no, ale ta...
Dobra, teraz tak, na razie wyłączę, tak powiem. I ja się zajmę bonisiami.
Te usta tak dużo dość zabierają, nie?
No, usta, no. I meduza.
No, meduza to w ogóle.
Meduza strasznie. Patrzcie, ile ja już w ogóle tego mam.
O.
Widzicie? Bo ja tyle gram. Tak mnie wciągnęło to BooniePlanet.
No ja.
Masakra mnie wciągnęło to BooniePlanet. Super.
Masakra.
To jest super gra, serio. Ciebie dzisiaj, nie?
Nie, ja w to grałam, no ale mi się tak nie za bardzo chciało.
No ale teraz tak bardziej grasz, nie?
No.
Jak ci te Bonnie pomogłam to ulepszyć, nie? Też już, Maja też już ma właśnie dosyć wysokie.
Ten jest tak słodko, nie?
No.
<laughs> O, zobaczcie. Wszystkie są urocze. I teraz tak, pokażemy Mai team.
No nie wszystkie, ten straszny nie.
Właśnie, muszę wam jeszcze coś pokazać. To jest My Team. Największy level to 8. I wbiła dzisiaj, no, 5. level.
No, w początku?
No, no. I tak, patrzcie jeszcze, no właśnie, muszę wam pokazać mój team. Jeszcze ja mam to. Kupiłam sobie tego, tego i tego sobie właśnie kupuję z levelem 8. No to wow. Bardzo. To będzie
Jakie imię? <laughs>
Maloura. To będzie... Na razie to będzie
Jajko.
uszko. <laughs> Będzie na razie uszko, bo ma takie uszko dziwne. Jej, to ma uszko, okej. Ale ja go nie chcę w teamie. Właśnie. Bo on ma, który? 8, a ja mam 9, 10 i 9.
U ciebie kropka ma najwyższy, a u mnie najniższy chyba.
O. Nie wiem. <laughs> Dobra, teraz pokażemy Mai. O. Tak to wygląda u Mai. I ona, no, 8, 8, 7, więc też w sumie spory.
No.
Ja jeszcze posprzedaję to. I już będziemy... O, to ile kosztuje? To jest bez sensu. No, tego nie sprzedam. A to? Nie, no to czapeczka. Dobra, to chyba to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami właśnie sprzedam <laughs> tylko to. I to. To. No, <laughs> widzicie zresztą, ile tego jest. 5 stron. Dobra, to ja się z wami żegnam. Dajcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, łapkę w górę. Nie...
Oraz komentarz.
No właśnie, nie zapomnijcie o komentarzu. To my się żegnamy, trzymajcie się, cześć!
Cześć.